Ale pyszne te kebaby. O kurde! To Dzika Gessler! Puszczałem, że ma Dzika Gessler do nas przyjdzie.
Tu tak śmierdzi.
O kurde!
Koniec. Nie no, przecież tu chodź.
Ech, co tak pali?
Co tu jest?
Proszę nie rzucać talerzem!
Nie wiem.
No, widać.
Ale nie mam. Ej, dobra, zobacz. Nie wiem, weź nazwij tą restaurację, a nie.
Ech!
Żywy, żywy.
Ech! Nie bij, proszę! Nie bij!
Nazwij inaczej tą restaurację, a nie żywy. Rewolu, rewolucjon. Znaczy, rewolucjowana Gesrel.
Nie zrozumiałem ani jednego zdania.
Dzika Gesrel.
Proszę nie bij!
Zrozum.
Proszę nie bij! Nie bij! Ech! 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 Ech!
Jeżeli ten, ten, nie wiem jak, kto to jest, ale wiem, że jakiś menel, co ma pewnie z pięćset trzydzieści dwa lata i otworzył restaurację dla biznesu i pewnie zapomniał wziąć zakupów z Biedry albo coś w tym stylu, to lepiej nie przychodźcie do niego, bo, bo na pewno będzie taka rewolucja, że, że szczurki dodam.
Proszę pani!
No.
Ale nie, proszę pani, nie rzucać talerzem! Proszę pani, ale to jest kebabownia.
Pewnie te żelki mają, pewnie te żelki mają ze sto trzydzieści dwa lata, widzę po kolorze.
Proszę pani, ale to jest kebabownia.
Jakieś czarne kropki tu są, jakieś spleśniałe tak jak ty.
Proszę pani, ale to jest tylko dekoracja. Bo pani wie, święta, Wigilia, czas...
Dekoracja? Przecież, przecież to są spleśniane żelki, tak jak ty.
A to jest sztuc- sztuczne! Proszę nie...
Sztuczne?
Ja dopiero teraz zauważę, że to... Co pani tutaj robi? Pani by mogła uprzedzić, że tutaj pani będzie. Dzisiaj zamknięte, ja tu tylko sprzątam.
Co to za goryl? On ma zeza? Ty też masz zeza. W gotowaniu.
To moja baba.
Co jakieś fanty? Działa to, nie działa, wszystko. Nie wiem, weź to popraw albo w ogóle.
Proszę pani, ponieważ kiedy jest zamknięte, wyłączamy prąd, żeby mniej, żeby oszczędza.
Co to za Nokia?
Co?
<laughs> Co to za Nokia? Nokia trzy trzydzieści wersji lodówka.
Ale to jest, proszę pani, czekolada.
Czekana. <laughs>
Proszę pani, to jest nasz stały klient.
A ten automat to cała Nokia.
Proszę pani, ale niech pani spojrzy na tego klienta.
To nie jest czekolada, tylko kamień.
On jest piękny. Niech pani spojrzy na jego buźkę z tej strony.
Brzydki tak jak ty.
I czemu to jest zamknięte?
Zapamiętaj, kto ty ma patelnię.
Pewnie chowałeś przede mną.
Tam żywam, e, tam trzymam zwłok, zwłoki, znaczy się co? To nawet nie są włosy, to jakieś sztuczne. Dlaczego pani pali?
A to co to są za włosy?
A pani chce pomóc. Że pani, a...
A to ma dużego Haribo te co tutaj są.
Że pani, a to, to tylko stop.
I nie wiem, nie wiem, jakieś książki o gorylach, które nikt nie kupuje, bo dzieci tylko na telefonach siedzą. Jakaś rakieta, co nie ma sensu i nie odlatuje tak, nie odlatuje tak jak ty z tej roboty.
Że pani! Jest niedziela, niech pani da odpocząć.
Nie odpoczywaj, tylko masz pracować i to zmieniać.
Ale pracuję, zdaję z siebie sto dziesięć procent.
Zdajesz? Chyba zdajesz sobie minusa, to nie zaliczam.
Pytacie tego szczura z drugiego odcinka? No, to teraz wiecie, co z nią zrobię.
Szczurem to ty jesteś. Dobrze, co tu mamy? Hmm.
Wy też myślicie o tym samym, co ja? To fajnie.
No, no.
Za dzień ukatrupię ją.
I tak pleść, tak, tak jak kamerzysta, co myśli, że go nie widzę. Czemu ta w ogóle kamera to jakiś zgniły kurczak, co wygląda jak T N T, które miało wybuchnąć?
Proszę pani, ale pani mnie zatrudniła dziesięć lat temu.
Możliwe, ale nie pamiętam, bo nigdy nie miałem restauracji, tylko robiłem rewolucję.
Rewolucję to ty możesz sobie w dupę wsadzić. Będę musiał to wyciąć.
Mm. Znasz się na historii? Bo taka rewolucja to rosyjska domowa.
Może mnie zawsze ugryźć.
Ja nie gryzę, bo i tak brzydki jesteś i nie smakujesz.
Pani ma takie brzydkie zęby, żeby nawet z kilometra by można było.
Czemu on ma tak... Czemu on ma taką wielką mordę?
W sumie to ja nie wiem, co to.
I co on no?
Malarz tutaj był, malował różne rzeczy, wiesz. Ale niech pani spojrzy na te pu- niech pani spojrzy na te cegiełki.
No to nie francuski to chyba nie.
Idealne są.
Te cegły to jak... Te cegły to są jakieś przedwojenne.
Proszę pani, ale tutaj kiedyś był budynek z drugiej wojny światowej.
Bo pewnie w niemieckim bunkrze to robiłeś.
Tylko go przerobiliśmy.
To?
Tutaj kiedyś był budynek z drugiej wojny światowej.
Mhm. Dobrze. To co miałeś pan z... Ej, poczekaj, cięcie. No bo miałeś mnie ten, coś tam robiłeś. Mówiłem, że coś mi zrobisz.
Ale czekaj, to na koniec odcinka. Ra. Dawaj, mów. Magda Gessler.
Dobra, już. No to ten. E, ja jestem dzika Gessler. Dobrze, to co tu jest? Chipsy, picie.
E, proszę pani tam nie zaglądać.
Widzę po obrazkach.
Nie wiem, co to za umysł robił to.
Może za.
Ej, spójrz, spójrzcie tak, z mojej perspektywy, weź sobie tak zrób, weź sobie tak zrób.
Kto to robi?
Ej, przecież to jest ty. To jesteś ty. Dzika Gessler, proszę, niech pani da mi jeszcze jedną szansę.
A no tak, ja, a no tak, jeszcze to byłem w tysiąc osiemset pięćdziesiątym. Dobrze, to ten. Fajna ta gwiazda taka, no, ze SpongeBoba.
No takie gwiazdy są. Ale proszę pani, tutaj wszystko staraliśmy się zrobić.
Trzymaj mogę do mojego mordy, gówno.
Ja go sam jedyny przerobiłem to wszystko. O ile w ogóle mnie było stać.
Ja to byłem jeszcze przed wojną w tysiąc siedemset pięćdziesiątym.
No to chyba pani... Pa- Ale niech pani spojrzy na to.
No ja pamiętam te cegły to...
Po prostu to jest piękne.
Na tych cegłach to ja stałam. Dlatego takie piękne.
Dobra, niech pani opuszcza tą restaurację natychmiast.
Co tu jest?
Znaczy się kebabownię.
To, to, co to jest w końcu?
E, wali się patelnią i się zdobywa punkty.
Dobrze. Tak, no bo posłuchajcie mnie. Takie ten... No, e, przychodź, nie przychodźcie do tej restauracji. Nazywa się Zgniły Szczur.
To jest kebabownia przy... To jest kebabownia.
No to zgniły kebab. I przychodź, i przychodźcie tylko cicho.
Proszę pani, ale to jest najlepszy kebab w Polsce.
No, no, to mnie to będą mógł zrobić.
A niech pani zobaczy, to jest idealne.
Tylko
Te jeszcze te guziczki.
te guziki,
Dobra, proszę pani, niech pani powie. Dobra, jak pani sami się nie podoba, to podaję pani tydzień, żeby zmienić tą restaurację na lepsze.
te guziki.
Jak pani chce.
Ja ciągle chodzę.
Zobaczymy. Zobaczymy, kogo będzie lepiej. Lepszy.
Ja chodzę i ciągle do tego. Jak ten sklep się nazywał? Do...
Może pani mi nie stać na...
Co?
Niech pani zejdzie stąd, bo to się jeszcze zniszczy. Pani jest taka ciężka.
Już jest zepsute.
Pani jest taka ciężka, żeby to mogło zgnieść.
Już jest zepsute, to po pierwsze ta cała konstrukcja tego. To chyba błąd budowniczy.
Proszę z tego zejść.
To chyba błąd budowniczy był, że takie brzydkie.
Albo budowniczy jest najlepszym budowlańcem w kraju.
Bo budowniczy to jest dziwne. Dobrze.
Dobra, proszę pani, pa daję pani kluczyki, pa ma pani tydzień, jak chce sobie tą restaurację zrobić, nie wiem, kebabownię i daję pani tydzień, ale pani tutaj zostanie, niech pani coś zrobi.
Eee,
I zobaczymy, kto będzie lepszy, zobaczymy, kto będzie lepszy.
no dobra.
Widzowie, jaka wariatka, nie?
Powiem tak.
No dobra, zostawcie suba.
Ja, ty nie jesteś siwy.
No, boję się jej. Widzowie, mam nadzieję, że nie zmieniła tej restauracji aż tak bardzo. Mam nadzieję, że nie zmieniła po prostu tej restauracji.
Jak piękna ta restauracja teraz wygląda. Restauracja e, z nowych goryli. Mm, Fajnie w ogóle to jest.
Gdzie jest ta moja restauracja? Ej, gdzie jest ta restauracja?
A dzień dobry, zmieniła.
Co pani z tym zrobiła?
A pana widzi,
Przecież, proszę pani, nawet w restauracji nie, ma, nie dają bananów.
Ale jesteś, ale jesteśmy małpami, to dają.
Od kiedy małpy jedzą kokosy? Od kiedy jedzą ananas? Co pani zrobiła?
No małpy są z dżungli, a w dżungli to jest taka wielka wyspa, więc kokos powinien być.
Ale w, z dżungli można wzią- wziąć banany za darmo, tutaj nic nie będą kupywać.
No bo to ma być dziwne jak twoja koszula.
Czyli pani poobiecała mi, że pani zmieni tą restaurację na lepsze. A pani tylko pogorsz- pogorszyła.
No zmieniło. Dobrze.
A że pani, to nawet re restauracja mojego rywala wygląda lepiej.
Ale to tak.
Wala, tutaj była moja. Zmieniłaś ją ja na, na jakąś... Powiedz chociaż, że tutaj jest jakiś tunel, żeby się tam przedostać.
To ciekawe, co... To ciekawe...
Czy pani zburzyła wszystko?
Ciekawe, co powie Makłowicz, że może no na pewno to wiedzieć.
Dobra, więc teraz moja przyszłość. Moja przyszłość? Zaraz walnę ciebie patelnią.
<laughs> Dobra, to ja idę sobie spr...
Chodź tu!
Poczekaj, ja idę sobie sprawdzić, co w...
Stój! A, stój!
Czekaj. Gapisz na mnie?
Koniec tomu dzika gest. W końcu pozbyłem się jej. Z... Okazuje się, że zrobiłem restaurację drugą, czyli takie kopii wklej na wszelki wypadek, wiecie. No, dajcie lub lajka, subika i dziękuję bardzo. Co jest? O nie.
Gdzie jesteś?
Jak coś takiego jeszcze żyje?
Co to w ogóle jest?
Czemu pani jeszcze żyje?
Myślisz, że nie będę mi... A, dobra, nieważne. Myślisz, że nie przewiduję przyszłości? No, chodź, chodź, zobacz, chodź, zobacz, no.
Eee, proszę nie! Proszę nie zwalać tych...